Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcineczku na kanale, a dzisiaj spróbujemy zrobić coś, czego jeszcze na YouTubie nie było, czyli ucieczkę z Netheru. Spróbuję wydostać się z tego Netheru do normalnego świata. <clears throat> Więc zostawcie łapkę w górę, a ja przechodzę do grania. Pierw ja bym zdobył drewno w sumie, żeby móc cokolwiek, wiecie, craftować. Tutaj mamy tyle trudności, że w Netherze nie ma w ogóle... O pożywienie będzie trudno. I będzie trudno jakieś lepsze itemki. Możemy mieć złote, ewentualnie drewniane. Nie ma innych. Chyba żebyśmy znaleźli bastion, ale w to bym wątpił. I zasada jest jedna, gdybym przez czysty przypadek odnalazł portal, który ja zrobiłem, żeby się tutaj dostać, to nie mogę z niego skorzystać. Mam włączonego Keep Inventory, bo wiem, że będzie trudno bez Keep Inventory, bo grałem kilka razy wcześniej. No i jednocześnie też mam spawn pointa ustawionego w Netherze, żeby respić się w Netherze, a nie w normalnym świecie. <clears throat> I może przejdziemy od razu do jakiegoś ciekawszego miejsca. Ja bym chciał tylko kilka bloków zdobyć, wiecie, żeby mieć na ochronę. Jeszcze jedna taka trochę głupia rzecz jest taka, że mam wgraną modyfikację World Edit, która sprawia, że nie mogę mieć tak naprawdę siekiery, bo siekierą będę zaznaczał teren, a nie atakował. Próbowałem wcześniej, ale nie chcę usuwać tej modyfikacji. Z tego powodu po prostu, że nie chcę jej później instalować na nowo. <clears throat> Więc zrobimy na razie... Zostaniemy przy kilofie, wezmę kilka bloków i spróbujemy coś wymyślić. Według mnie dobrą strategią, czy dobrą strategią, strategią taką, przy której może udać mi się wydostać z Netheru, jest to, żeby zdobyć złoto z tych rud złota takich, tu co są w Netherze, zrobić z tego sztabki złota i później handlować tymi sztabkami, bo to jest jakby według mnie jedyna możliwość, co teraz możemy tutaj zrobić, żeby handlować z piglinami, bo oni mogą dać nam obsydian, mogą dać nam flint and steel'a, więc wystarczy tak naprawdę nam zdobyć złoto, tylko że tego złota potrzebujemy dużo, już to wiem z doświadczenia, bo grałem wcześniej i wiem, że miałem około 15 sztabek i nie dostałem ani jednego obsydianu, więc trzeba być przygotowanym około dwóch staków, czy tyle, ile mi będzie akurat w danym momencie na rękę zdobyć.
Grzyby, gdybyśmy znaleźli jakieś grzyby jadalne, z których można by robić zupę grzybową. Też dobry pomysł. Ty mnie będziesz atakował, czy nie? Nie, dobra. Myśmy się rozejrzeli w ogóle. Czy tutaj nie ma gdzieś twierdzy? <gasps> Jest twierdza. Ja się zrespiłem gdzieś tam. Tam, ale przeleciałem troszeczkę w tę stronę, nie widziałem tej twierdzy. Przeleciałem w tę stronę, żeby nie być na wyspach, bo tam dalej, to wam pokażę. Jeżeli byłyby lagi, to przepraszam was bardzo. 32 czanki. <clears throat> Tam dalej są takie pojedyncze wyspy. Ja nie chciałem na pojedynczej wyspie wylądować, żeby po prostu nie podkopać się i nie zginąć od razu. Więc, a nie widziałem tego w ogóle, serio wam teraz mówię. Musimy zmniejszymy do 12 czanków. Tak przynajmniej mój komputer to przeżyje ten odcinek. <clears throat> Najgorsze jest to też, że ewentualnie możemy jeszcze te duże świnie ubić, ale wiem... O nie, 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 nie. No świetnie. Gdzie ja byłem? Ja poszedłem chyba w tę stronę. Bardziej. No. Swoją drogą, tak teraz mi przyszło na myśl. Jedynym mobem, który występuje na każdym świecie, w każdym świecie w Minecrafcie jest Enderman. O, dobra, mamy złoto, to z tym złotem spróbujemy. Ja nie wiem, czy mi się uda znaleźć tamtą twierdzę, bo mówię, jej wcześniej nie widziałem. A nie pamiętam też, którędy szedłem, żeby tutaj dotrzeć. Co to jest do góry jeszcze? Tam widzę, tutaj kolejne, tylko że mam... Kilof mi się kończy. Ten drewniany jest słaby, ale jest lepszy i tak od złotego. Złoty kopałby na pewno szybciej. A mi się nie chce marnować złota, ewentualnie zmarnujemy na jakieś ubranko, żeby nas hogliny nie goniły, bo... Pigliny, bo to... <clears throat> To jest wkurzające, jak mnie gonią. O nie! Serio? Nie wierzę. Jeżeli ktoś by mi policzył śmierci w dzisiejszym odcinku, to byłbym wdzięczny. Aha, i nie gramy do skutku, jeżeli uznam, że się poddaję, no to się poddaję.
<clears throat> O kurde. Przed nagrywkami do tego odcinka, szczerze mówiąc, nie udało mi się przejść, ale nie grałem na tym świecie, grałem na innym save'ie. Dobra, tutaj jest. Gdzieś. Tam, dobra. Jeżeli uda nam się tam dotrzeć, będę przeszczęśliwy. Tylko że ja tam rozlałem... To są te brutale. Oni mnie będą gonić. Nie mogę nawet se tarczy zbudować. Jakie to jest wkurzające. O nie, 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 nie. Nie, no dobra, zginimy. <clears throat> I tak zginęliśmy. No trudno, najgorsze są te brutale, to już wiem, bo to one mi przeszkadzają. Ja bym sobie pocisnął to złoto, poszukał tego złota, możliwie jak najdłużej i po prostu udał się tam ewentualnie, jak zdobędę jakąś złotą zbrojkę, bo wiem, że tam na pewno coś znajdę. Ostatnio jak se po tym jak się poddałem i to sprawdzałem sobie, czy coś było w twierdzy, to powiem wam, że były ciekawe rzeczy. Rzeczy, które mi się mogły przydać, tak? Teraz głupie jest to, że ja nie mam nawet tarczy i oni mogą mnie, oni mają mnie praktycznie tak naprawdę. No i właśnie. <clears throat> Niech mnie zabiją. To jest najgorsze, że ja tam się nie przecisnę, póki nie będę miał złota. Nawet jak się uda mi przecisnąć, to za wiele mi to nie da, jakby. I tak jest ta świnia. Przed tą świnią się nijak nie uchronię. Ile mamy jeszcze? Dobra, za mało, mamy zdecydowanie za mało. Ja bym sobie zrobił jeszcze ze 2 kilofy, tak? Bo bym pocisnął na to złoto. Żeby dostać się tam, to trzeba, do twierdzy, to trzeba w pewien sposób na to zasłużyć. Tak sobie to wyobrażam przynajmniej. Dobra, mamy 3 kilofy. <clears throat> Crafting table i możemy lecieć. To co my... Gdzie tu jest złoto? Bo ja potrzebuję tego złota, tylko zacząłem tę grę na niewłaściwym biomie, bo tutaj nie ma tego złota w ogóle. A potrzebuję tego złota. Co? No to ci, no to ci, no to ci, nie! Jest złoto.
Dużym plusem jest to, że jednak mam tego Keep Inventory, bo to mi daje tyle, że przynajmniej jak zginę, ja będę miał te moje itemki. Więc mogę spoko zginąć i mieć te itemki. To mi się podoba akurat. To jest duże ułatwienie, ale jak sami widzicie, może jestem nubem w takie gry. Ale jednak staram się. Wiecie. Żeby to jakoś wypadło. W końcu gram w Minecrafta od 5 lat. Wow. Ta płytka. Zagadam. To złoto, to złoto. Dobra, na razie mamy jeszcze spoko czas. Według mnie bym sobie zrobił buty, bo do nich trzeba najmniej złota. A ja bym chciał sobie jednak zostawić trochę jakąś, wiecie, czarną godzinę. W razie W, bo nie wiem, czy będzie w twierdzy coś fajnego i czy będzie mi się opłacało ciągle chodzić do tej twierdzy, bo jeżeli będę ciągle ginął, to lepiej pocisnąć z tym handlowaniem z nimi. I to będzie znacznie lepsza strategia według mnie niż ciągle, wiecie, bieganie do tej twierdzy. Aj, klasycznie zabij mnie, dobi. Świetnie. <clears throat> Tak by the way, weźmy sobie na przykład w Advancement. Może nie to. Statistics. Zobaczymy, ile mieliśmy śmierci. Jest tu gdzieś liczba śmierci? Jumps. Item dropped. 4,5 sekundy temu. Świetnie. Niezły czas. Ale nie widzę liczby śmierci. Jest damage taken 131. O kurde. No tak jak wam mówiłem. To jest pierwszy raz, jak gram w coś takiego w ogóle. Pierwszy raz, jak widzę ten biom. Jest on fajny taki tam w oddali, taki ciemnawo-niebieski, co mi się tak mega podoba. To, że wykonali te nowe biomy, to robi robotę, naprawdę. Dobra, i gdzie my teraz musimy iść? Powinniśmy iść tutaj. Tutaj, tutaj. Nie, błagam.
<clears throat> Wiecie co, trzeba tutaj przybrać taktykę defensywną. One nas będą biły. Ja nie mam jeszcze sobie zbrojki zrobionej żadnej, ale one nas będą biły. Nie! Chociaż siebie uśmiercę. Git. Dobra, wiecie co ja bym se zrobił? Gdzie mam crafting table? Czemu ja go mam tutaj? Dobra. Crafting table powinien być według mnie zawsze pod ręką. Na razie na nic nas nie stać, ja sobie zrobię jeszcze trochę sztabek. Ale idzie mi całkiem znośnie. Wcześniej przy pierwszych podchodach, przy pierwszym podejściu znacznie w tej minucie byłem znacznie bardziej już zrezygnowany. A tutaj patrzcie, że jednak nie jest źle. Kurde, gdzie ja byłem? Nie wiem, chyba powinniśmy iść w tę stronę. No, bo tutaj jest nasza twierdza. Nie chcę robić butów, bo nie wiem, czy buty mi dadzą ochrony. Kask wiem, że mi da. Dlatego nic nie zrobiłem, chociaż jak ta świnia mnie zaatakuje teraz, to zginę. Ja tak naprawdę jestem na hita dla nich, bo oni mają te swoje łuki i... Właśnie. Dobra, popełniam seppuku. Poszukajmy jeszcze tego złota. Ja bym pocisnął na to złoto, bo pigliny wtedy by mnie przestały atakować i... Jakby dla mnie to byłaby prawdziwa ulga, tylko że tutaj tego złota nie ma. Nie mam Optifine'a wgranego teraz, tylko modyfikacja, kurde, podałbym wszystko za Optifine'a, bo teraz on by mi się przydał jak jeszcze nigdy. Dobra, wiecie co, ja bym szedł w tamtym kierunku, bo tam jest większa szansa, bo tam jest ten biom czerwony, a na tym czerwonym biomie jest większa szansa na znalezienie jakiegokolwiek złota. Czy jak się nie uda, to spróbujemy pocisnąć z... Nie, bo oni nas wszyscy atakują, to jest... Nie mam szans najmniejszych. Nawet przed nimi uciec, bo oni mają te swoje kusze, tak? To tutaj... No... <clears throat> Wiecie co, ja nie jestem zrezygnowany tylko dlatego, że znalazłem tę twierdzę. Wytrwale dążę do celu, ale jeżeli tak to będzie wyglądało, to ja nie dam rady. Ja potrzebuję znaleźć koniecznie. Albo dobra, wiecie co? Już mam tego dosyć trochę. Zrobimy sobie buty. Trudno, zmarnujemy złoto. Żeby mnie pigliny nie atakowały.
Dobra, jestem z powrotem. Wywaliło mi mina na chwilę. Nie wiem totalnie, co się stało. Wywaliło mi po prostu Minecrafta. No trudno. Ale mam takie teraz szczęście, bo jakby wiem, co mogę zrobić. Wiem, że teraz oni mnie nie zaatakują chyba. Więc mogę... Albo ewentualnie poszukać jeszcze tego złota, chociaż to... Myślę, że z tym złotem se darujemy. Jak tam jest ta twierdza, ja bym poszedł do tej twierdzy lepiej, bo tam mam większe szanse naprawdę na znalezienie czegoś. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, no bo mam go w dwóch częściach. Wiem, że tamta część trwa gdzieś koło 17 minut. Może ewentualnie inaczej to rozegramy. Oni nas teraz nie będą atakowali. Jeszcze jakby zaatakowali te świnie. <clears throat> Tych świń tam było tak dużo. Ale jestem już przy samej twierdzy, git. Potrzebuję tylko się jakoś tam bezpiecznie dostać. Ja już czuję, że ja już jestem przy samej twierdzy, no. Nawet wiecie co, już nie będę oszczędzał zbytnio bloków, bo wiem, że najgorsze mam za sobą. Ustawiłbym sobie tu spawn pointa, ale wiem, że to byłoby trochę nie fair. Dalej tędy nie przejdę. Proszę, nie mówcie mi. Trudno, trzeba się kopać. Mógłbym oczywiście wejść chyba na górę tego. Nie wiem, czy bym tak nie zrobił. Mam w sumie prawie stack tych bloków. Więc dla mnie czystym biznesem byłoby już budować się o tych blokach tam. Nawet tak bym zrobił, bo tak jest. A nie, bo tu jest sufit. Przecież coś tutaj? Coś tu jest, wyżej. Kurde. Coś tu jest, tu są drzewa jakieś, tam dalej wyżej coś jest. Bym wszedł tam wyżej. Kurde, tylko że muszę schody zrobić, zanim mi się ten kilof skończy. Dobra. Są blazy. Widzę blaze'a.
Ale kurde, czy wejście mi tutaj cokolwiek dało? No, tyle, że mam złoto, ale to złoto mi się nie przyda, jak wejdę do twierdzy. Mam stak bloków. Nie ma co oszczędzać. Lepiej teraz nie zginąć w tym momencie. Dobra. Jak daleko jestem od twierdzy? Jestem w twierdzy. Kurde, dobra. To teraz speedrun. Tutaj nigdzie... Ja muszę iść tam. Nie, błagam, tam był ten Blaze. Ja nie mam szans z Blazem bez jakichś mocniejszych narzędzi. Dobra, tu jest to złoto, to przynajmniej wykopię sobie to złoto. Nawet jeżeli by mi się ta strategia nie udała, to przynajmniej będę miał złoto na handel z piglinami. Co chcę osiągnąć. Więc warto się zabezpieczyć. Bastion by się jeszcze przydał, bo tam tego złota jest mega dużo, tylko żebym potrzebował właśnie tam... Tam są całe bloki, tylko że żeby blok wykopać, to bym potrzebował żelazny kilof. A żelaza nie ma w netherze. Tutaj coś będzie, czy muszę iść tam? Chyba coś jest. Jeżeli byłby piglin, to bym mógł z nim spróbować przehandlować, choćby spróbować, bo wiem, że to ma się szansę udać, chociaż będzie to mega długi odcinek. Nie chcę swojego komputera nawet, wiecie, zapychać tym filmem, ale... Bo mam strasznie mało miejsca, ale wiem, że... Nie, tu już do mnie nie dotarło. Ale po prostu, kurde, chcę spróbować to przejść naprawdę, bo próbowałem 3 razy i każdy z tych 3 razy skończył się niepowodzeniem. Tutaj do góry coś będzie, czy nie? Nie. Tutaj nic nie ma. Nic. Dobra, ja nawet nie marnuję czasu już. Żeby zaoszczędzić czas, tu jest Blaze. Tu jest koniec. Tu też jest koniec, czyli tam nie mamy po co iść. Schodźmy na dół. Tu już jest, wiecie, speedrun aż, bo kurde. <clears throat> Wiem, że mi się uda. Tutaj są te schody na dół. Tam na pewno będzie skrzynka. Jeżeli będzie tam złoto, to chociaż mi to ułatwi handel z piglinami, ale nie mam pewności, że tam będzie złoto. Tutaj nic nie ma. Jest zejście niżej. O nie, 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 są blazy. Chciałem tego uniknąć. Jest skrzynka. Mamy złoto, mamy zapalniczkę. Jeżeli by mi się teraz udało tylko znaleźć, nie wiem. Wyszliśmy z tego. Ja bym musiał poszukać obsydianu teraz, bo wiem, że... Kurde, nie, zaraz mi się speed skończy. Bo już mi się skończył i ja nie wierzę. Nie mam nic do jedzenia, to jest najgorsze. Połowy serca. Nie przebiegnę obok tych blazów, no nie? Nie, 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 nie. Tylko nie on, błagam, tylko nie on. Weź ode mnie odejdź, weź ode mnie odejdź, weź ode mnie odejdź. On ma 20, tyle co zwykły szkielet. Jeżeli nie pozwolę mu się do siebie zbliżyć, tylko że kurde. Musiałbym naprawdę spamić w tę myszkę. Jak mi się uda. Jak mi się to uda. Uznam się za Boga Minecraft. O kurde. Kilof mi się zniszczył, ale to trudno. Pociśniemy z tym, co mamy. Jeżeli by mnie zaatakował, to by było po mnie. Bez kitu. Jedynym moim ratunkiem jest teraz po prostu to, że spróbuję... Gdzie są te blazy? Nie ma blazów, dobra. Ja bym spróbował pójść i coś jeszcze gdzieś jednak poszukać, chociaż... Czekajcie, tam też było zejście. Nie wiem, czy ja z tego schodziłem, czy z tamtego. Tu też jest jakieś zejście. To znaczy, że tu wyżej... Tu jest to zejście, dobra. Czekajcie, ja tędy weszłem. No tak. To oznacza, że tamtędy nie szedłem. Czyli tam może być jeszcze niższa kondygnacja. Git. 3 diamenty. I klata. Kurde, szkoda, że nie da się handlować klatą chyba. Z tego co mi wiadomo. Ja bym sobie ustawił w sumie, jeżeli by mi się nie udało, to w dzisiejszym odcinku mógłbym to podzielić na dwa filmy. Albo spróbować następnym razem. No, nie wykluczam opcji jeszcze, żeby się poddać, tak? Jakby mam...
20-30 minut filmu gdzieś, więc poddanie się nawet wchodzi w grę, bo nie chcę tego filmu ciągnąć w nieskończoność, żeby on się stał nudny, a wiem, że teraz nie mogę speedować w ogóle. O nie, o nie, to, że raz mi się udało, nie znaczy, że drugi raz mi się udało. Chłopie, nie kusi losu, nie błagam. Jeżeli mi się uda uciec, to będziemy mogli zrobić drugi odcinek, ale nie obiecuję nic. Go chyba tego szkieleta nie... Jakby ogień nie zrobi na nim większego wrażenia, co nie? Czy on za mną nie idzie? Dobra, przynajmniej tyle dobrze. Trzeba znaleźć jakieś inne wejście do tej twierdzy, bo to nie ma po prostu jakby szans. Nie, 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 nie. Kurde, co ja chcę zrobić? Wiecie co? To... Czekajcie, nie ma Blaze'a. Dobra. Jeżeli mnie nie zaatakuje... <clears throat> No trudno.